Cześć wszystkim, witajcie w drugiej części listy pancernych gruzów do 10 tysięcy. O ile słowo gruz jest tutaj tylko lapsusem słownym lub oksymoronem, taki jak łysy z dreadami, bo łysy nie może być z dreadami, więc łysy jest już bez dreadów, bo za 10 koła da się naprawdę fajną brykę kupić. Pierwsza część wam się spodobała, więc jeżeli druga będzie wam się podobać, trzeciej nie zrobię. Zrobię za parę lat dopiero, jak się zaktualizuje rynek cen. Ale z góry proszę zostawcie kciuka w górę, bo nie lecimy populistycznymi tekstami typu Volkswagen, Audi, BMW. Nie, bo takich aut szukają wszyscy, żeby pokazać sąsiadowi, że jest fajnie, a na koniec się okazuje, że ludzie niestety bardzo mocno kręcą i przebiegi, jak to ściągają. Im bardziej auto popularne, im bardziej auto poszukiwane, tym auto bardziej narażone na to, żeby wbić się na minę i nawet raport z Car Verticala, o mój Boże, wam tu nie pomoże. Ratuj się kto może. Punkt 1. Samochód, który absolutnie, absolutnie jest sztosem, jeżeli chodzi o rodzinę francuską. O ile do Francuzów musimy się przyzwyczaić, że elektronika po tylu latach sypie się jak nastolatka współczesna na imprezie albo na molo w Sopocie, o tyle musimy wiedzieć, że Citroen C5 drugiej generacji został zaprezentowany w 2007 roku i już ceny otwarcia zaczynają się od 10 tysięcy. Oczywiście jest to limuzyna na bardzo wygodnym hydropneumatycznym, hydraulicznym zawieszeniu i jeżeli ono jest sprawne, gwarantuje niesamowity komfort. Jeżeli mamy rozważać zawieszenia monowahaczowe, wielowahaczowe i wiele różnych innych rozwiązań, to Citroen już od czasu Citroena, to był Stasiu DS, który to był ten pierwszy na hydraulice. No nieważne, to gdzieś tam się może grafika wyświetla. Pokazał, że potrafi zrobić zawieszenie, które naprawdę gniecie i jedzie się tym samochodem, jakby się siedziało na wygodnym babcinym fotelu. I to nie znaczy, że się chylisz na zakrętach, jakbyś co najmniej pół litra wypił. Nie, to znaczy, że wybiera niesamowicie nierówności, wyboje i wszystko inne. Co w tych pieniążkach możemy rozważyć? Wyobraźcie sobie, że w tych pieniążkach najchętniej ja bym z was na waszym miejscu rozważał silniki benzynowe ze względu na to, że silniki diesla będą zajechane. Oczywiście silniki diesla były fajne. 1.6, 2.0 i na tym bym skończył dyskusję i mówimy tu o HDI 109 1.6, 136, 140, 163, już nie 180 w HDI-ku 2.0 też były spoko, ale mamy auto, które ma no prawie 20 lat. Jeżeli mam 2007 rocznik, to auto ma 18 lat, w przyszłym roku będzie miało 19, a zaraz będzie miało 20. Wtryski, turbo, koło dwumasowe, multum rzeczy, które może się zepsuć poza tą elektroniką, do której trzeba się przyzwyczaić, że się psuje, czyli te systemy komfortu. Ale silniki 1.8, 16-zaworówka i 2.0. 16-zaworówka to są opcje, które dostaniecie na polskim rynku i jeszcze w ciekawych pieniążkach będzie można powybrzydzać 125 koni, 140. No, bardzo lubi gaz. Citroen jako limuzyna Citroena, no bo oczywiście jeszcze był Citroen C6 chyba przez chwilę taki. Kiedyś myślałem w ogóle, żeby to kupić, zobaczyć, bo ponoć był super komfortowy.
Oferuje bardzo dobre wyposażenie. Często jest to klimatyzacja, która w tej cenie nie do końca może działać, ale systemy bezpieczeństwa ABS, ESP czy chociażby asystent ruszania, 4 elektryczne szyby, dość bogaty system, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, 5 gwiazdek w testach ANCAP, swoje robi Ruda, no nie bardzo się tego auta ima, więc śmiało jako pozycja numer 1 jest spoko. Z Francji przelećmy do pozycji numer 2, czyli z Francji przelećmy na wyspy znajdujące się no, gdzieś na oceanie, czyli do Japonii. Mazda 6, 1 GGGY. To jest zaprezentowana w 2002 roku i produkowana bardzo dość długo jako następca Mazdy 626 Xedo 6. I teraz tak, auto powstałe na płycie podłogowej GG, skonstruowanej przez Mazdę, oferuje nam silniki w tych pieniążkach, które możecie dostać, czyli 1.8 i 2.0 to jest maks. No już 2.3, 2.3, 2.3, bo tutaj mamy różne moce od 162 do 178 koni, czy chociażby 260, a nawet 220 w V6 VVTT. Niestety, tutaj bym się odżegnał. W tych pieniądzach najczęściej będą silniki 1.8 i 2.0, ale tak jak w Citroenie, tak i tu. Nie bójmy się przebiegu. Jeżeli samochód ma 300 tysięcy, to nie jest współczesne 300 tysięcy i nie bójmy się tego, bo im wyższy przebieg, to nie znaczy, że auto będzie bardziej zajechane. I teraz zastanów się, co wolisz. 180 dla zaspokojenia swojej wyobraźni, czy 220 na liczniku tysięcy, czy tak naprawdę 350-400 tysięcy realnego. No bo te 220 nigdy nie będziesz wiedział. Nigdy nie będziesz wiedział. A przypomnę tylko, jest odcinek na Miłośnikach Czterech Kółek sprzed około 8-9 lat, jak kupić w Polsce samochód używany, część druga, czyli do Niemiec pojechaliśmy, gdzie stał trzyletni Passat z przebiegiem 480 tysięcy i jeszcze pachniał nowością. Ten samochód nie gasł. On jeździł, nie gasł. Więc wyobraźcie sobie, że na takie rzeczy możecie się wbić. Mazda nie oceniam wizualnie, natomiast według mnie samochód naprawdę poprawny, na pewno nie nudny i jest bardzo dużą alternatywą dla poszukiwanych Volkswagenów. Diesle oczywiście odradzam. Dobrze, jak już jesteśmy w Japonii, wróćmy z powrotem do Europy i do Francji. Auto, które miałem w rękach nieraz. Auto, którym jeździłem, auto, z którym miałem do czynienia, Peugeot 307, produkowane aż przez 10 lat, od pierwszego roku do 11. Samochód, który w tych pieniądzach oferuje bardzo bogate wyposażenie i jak Citroen psujące się systemy komfortu, trzeba je restartować i tak dalej, ale klimatyzacja, tempomaty, elektryczne szyby, podgrzewane fotele nawet się zdarzają, a jednostki benzynowe, które otwierają nam tutaj drogę, bo o dieslach w ogóle nie mówię o tych pieniądzach, to jest 1.4 SOHC 75 koni i DOHC 88 koni, czy 1.4 i 1.6 110 koni. To jest w zupełności wystarczające na ten samochód wszechstronny. Jeżeli jest jeszcze w kombiaku, zapakujesz tam rodzinę, teściową, teściową, rodzinę i psa i przyjedzie z punktu A do punktu B. W porównaniu do Citroena i do Mazdy jest to auto mniejsze, zatem części będą dużo tańsze. W przypadku Citroena i Mazdy, no nie nadmieniłem, że ze względu na to, że to są limuzyny, będą miały dużo droższe opony, bo mają większe koła, dużo droższe będą tarcze i klocki niż w przypadku na przykład takiego Peugeota 307. Więc jeżeli chodzi o Chociażby podstawowe wersje tego auta, to tam już w tamtych latach było 6 poduszek powietrznych, ABS, atermiczne szyby i tak dalej, i tak dalej. To co wam właśnie powiedziałem.
Pst, taki mały off-top. Nie chcesz się wbić na minę przy zakupie auta? Nie wiesz, nie jesteś pewny swojego auta? Zbadaj jego DNA, czyli numer VIN samochodu. W bardzo prosty sposób możesz zrobić to na stronie Car Verticala za opłatą. Sprawdzić samochód, czy był bity, jak był bity, jaki miał przebieg, gdzie była szkoda, kiedy była szkoda, czy był nieukradziony, czy to nie jest auto klon. Warto, bo potem będziesz miał naprawdę bardzo srogie kłopoty, jeżeli się okaże, że kupiłeś trupa. A specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy 30% rabatu na raport na hasło M4K. I zapamiętaj to, hasło M4K, bo pamiętaj, to są Twoje pieniądze, ciężko zarobione, nie wpadnij w minę.
Dobrze. Faworyt numer 2. No nie miało być Volkswagena. No jest to czeski Volkswagen. Czeski Volkswagen, który jest bliski mojemu serduszku, bo cebulka w sercu zawsze forever. Narodowy owoc musi być. Skoda Fabia numer 2. Skoda Fabia numer 2. Jaką mam z nią styczność? O ile z jedynką miałem dużą, dlatego że jeszcze za czasów takiego huncwota, czyli 24 lata temu w rodzinie kupiliśmy pierwszą z salonu w wersji Bieda Edition, byleby była czerwona i miała zderzaki w kolorze nadwozia. O tyle Fabię dwójkę pożyczałem sobie bardzo często, kiedy zaczynałem miłośników i jeszcze nie miałem tak stabilnego auta z wypożyczalni. Pożyczałem wtedy z silnikiem 1.6 TDI, to był naprawdę kultowy silnik, natomiast jeżeli mówimy o Skodzie Fabie 2 prezentowanej w 2007 roku, to w tych pieniądzach dzisiaj możemy kupić naprawdę świeższe roczniki 9, 10 i w górę. Dlaczego? Jest to auto obecnie z tych wymienianych najniższej klasy, najniższego segmentu, więc analogicznie cena jego w zakupie będzie dość tania, wyposażenia różnie jak loteria. Jeżeli to był Salon Polska z pierwszych roczników, ludzie brali jak leciało, nie doposażali tego, choć w standardzie bardzo często były elektryczne szyby, oczywiście ABS, poduszki powietrzne, system bezpieczeństwa, 5 gwiazdek w testach NCAP, spoko. Silniki, które warto, których nie. 1.2 HTP, no to są 3 cylindrowe jednostki. Chodzi to jak gówno wrzucone w betoniarkę i jakoś tam jedzie. Ale niestety 16 sekund do setki, spalanie dość spore, więc ja bym ten silnik ominął szerokim łukiem, no bo one nie słyną z bezawaryjności. 1.2 TSI w ogóle bym ominął, bo to są początki produkcji i mimo tego, że to są czterocylindrówki po nawet 86 do 105 koni, to właśnie są początki produkcji i tutaj bym nie chciał za to wchodzić. 1.4 MPI 86 koni. Jeżeli dobrze utrzymywany i regularnie zmieniany rozrząd, samochód, który nie dość, że nie jest mułkiem, bo 12 sekund to nie jest absolutnie żaden wstyd, to dodatkowo macie pewność, że ten silnik jest dość mocno pancerny. Oczywiście 1.6 MPI, moim marzeniem byłoby Fabii 105 koni. Te silniki z gazem wytrzymywały nawet po 500-600 tysięcy taksówkarze, z którymi jeździłem, je mieli. 10 sekund do setki to żaden wstyd na świata. Silniki wysokoprężne, a omijaj ty panie szerokim łukiem. Utrzymanie samochodu jeszcze tańsze niż Peugeota. Małe kółeczka, małe tarcze, małe klocki, tanie amortyzatory, tanie części, tanie ubezpieczenie. Tanie ubezpieczenie i to jest tutaj podstawa, bo mamy małe litrażowe silniki typu 1.4, a nie 1.6 czy 1.8, bo to jest dość duża różnica. Oczywiście były te 1.6 TDI, o których mówiłem, ja jeździłem akurat 105,
I nawet całkiem fajnie dawała radę. Pozycja numer 5 i o, ja mnie zaraz wykrzyczycie, ale będzie tutaj zadyma. No pozycja numer 5, samochód, którym stylistycznie marzyłem, który pojawia się w listach moich dużo droższych, ale jest to dlatego, że samochód produkowany jest od 5 do 11 roku. Samochód, który jest włoskim, pięknym, stylizacyjnym samochodem dostępnym dla ludu, czyli Stasiu, co to będzie? Włoskie, piękne i mi się podoba, ma taki piękny ryjek, zapoczątkowało jedną z piękniejszych serii na kanale. No właśnie. I 1.8 MPI 140 koni. No i tutaj co najwyżej tak bym szukał, albo na przykład tego JTDM, który będzie no tańszy w utrzymaniu diesel niż 16-zaworówka, ale liczmy się z tym, że coś tam się już może zepsuć. Natomiast przebiegi na te 1.9 silniki typu 400 tysięcy kilometrów to jest absolutnie nic dla tego silnika. Skrzynie biegów, warto powiedzieć, jeżeli mówimy o 1.9 JTDM 16-zaworowym 150-konnym, no tam potrafiły się dość mocno wysypywać sześciobiegówki, taka ich wada fabryczna, ale samochód od podstaw był wyposażony w takie rzeczy jak ABS, ESP, elektryczne sterowanie szyby, sterowane elektrycznie lusterka i podgrzewane, nawet sterowane elektrycznie fotele się znajdowały, wielofunkcyjne kierownice, klimatyzacja automatyczne, systemy nawigacji, czy kurczę, chociażby bardzo dobre nagłośnienie firmy Bose można znaleźć, więc szukajmy sobie, jeżeli chcemy 159, załóżmy ten budżet do 10, ale niestety on musi być z plusem. Możemy szukać auta z dużym przebiegiem, ale z uczciwą tak naprawdę historią jego i opisem. Pst, taki mały off-top. No właśnie, przykry obowiązek ubezpieczenia samochodu możemy przekuć w zarabianie i ty możesz zarobić. Zatem jak to zrobić? Żeby zarobić i się nie narobić, ubezpieczając auto, wystarczy wejść w link, który masz podany w opisie, do porównywarki ubezpieczeń MUBI. Wprowadzasz dane swoje, swojego samochodu, oblicza ci się składka od najtańszej do najdroższej i uwaga, jeżeli zdecydujesz się na zakup z podanego linku, podanej składki, która już jest naprawdę dość tania, to jeszcze dostajesz bonus 100 zł w ciągu miesiąca wraca tobie na konto nawet na dwa auta. Ale dodatkowo jeszcze masz program lojalnościowy, gdzie dostajesz link polecający i jak ty swoim znajomym dasz, żeby kupili z tego linku, to tobie na konto nabija się kasa nawet do 2000 zł. Wszystkie informacje masz w podanym linku, więc można zrobić coś fajnego z przymusu, czyli musimy ubezpieczać, no to zróbmy to mądrze, tanio i z głową. Zaglądaj. Kończąc mokrą Włoszkę i mokry sen małego chłopca sprzed, kurczę, no 2005, jak się Brera porabia. Dobra, nic nie ważne. Chevrolet Cruze 1, najtańsze auto w zestawieniu, jeżeli chodzi o utrzymanie, bo jest malutki, ale też będzie najświeższym autem, bo debiutował w 2008 roku. I wersja standardowa, najpodstawowsza, jaka tylko wyszła, już miała ESP, ABS i 6 poduszek powietrznych, dzieloną tylne kanapę, elektrycznie regulowane szyby przednie, centralzamek z pilotem, komputer pokładowy, podłokietnik tylny, to jest dużo, jak oglądacie odcinki o Chińczykach, czy komputer pokładowy. I
Samochód ten oferuje swoim wyglądem wiele albo niewiele, w zależności od tego, jak wam to się podoba. Natomiast silników oferował aż 3. 1.4, 1.6, 1.8. Mówmy tutaj o 1.4. 1.4 to będzie jednostka w okolicach tam 80 koni, która naprawdę będzie spoko. Wyposażenia w Polsce dostępne w tych samochodach to jest to, co wymieniłem, plus często CD, MP3 i 4 głośniki. Zależy, czy to jest LS, LS+, LT, LT+, więc jeszcze system audio z 7-calowym ekranem dotykowym i kamerą cofania, też takie rzeczy już później były wprowadzane. Ale samochód zasługuje na uwagę, dlatego że to jest Chevrolet, czyli DU, no przejęte koreańska marka przez Chevroleta. Ale nie bałbym się tego, bo DU to nie były złe samochody. Ten ma dobre wykonanie, bardzo fajnie, jeżeli chodzi o rdzę sobie radzi po tych wszystkich latach, ale będzie najtańszym w utrzymaniu z całej tutaj stawki. Małe kółka, jeszcze mniejsze od Fabii, bardzo często małe, tanie tarcze, klocki, często z tyłu jeszcze system bębnów lub tarczobębnów i bardzo tanie elementy zawieszenia. Warty rozważenia, jeżeli jesteś taką osobą, która nie przykłada wagi do tego, co jeździ. Ktoś ci powie, o, Chevroletem jeździsz. No tak, jeżdżę Chevroletem, stary, ale nie płacę za znaczek jak ta ciula za to, żeby jeździć sobie, nie wiem, 5 lat starszym czy 7 lat starszym BMW, które co chwilę stoi na warsztacie, więc jakby nie polemizujmy w tą stronę, bo to nie ma absolutnie najmniejszego sensu. Siódemka jest japońską propozycją, która też jest legendą, ponieważ Mitsubishi Colt zadebiutował tutaj jako szósta generacja Colta w 2003 roku w Genewie. Dzięki temu, że to jest 2003 rok w górę, możemy bardzo mocno powybrzydzać, jeżeli chodzi o wyposażenia. Samochód wyposażony był podstawowo tak samo w systemy bezpieczeństwa, poduszki powietrza, test NCAP przechodził bardzo wysoko. Bardzo fajne silniki w Colcie, to jest 1.3, który generował 95 koni, a jak ci się uda 110 koni drapnąć, to masz równe 10 sekund do setki i bardzo fajny wóz ze stajni japońskiej. Mitsubishi nie będzie tak tanie w utrzymaniu, mimo że jest niewielkim samochodem, no bo Japonia cechuje się tym właśnie, że ma troszeczkę droższe części, ale system antykorozyjny, no w tych Coltach tak naprawdę nic im nie dolegało, jeżeli były niebite, nieszpachlowane i tak dalej. Wyposażenia, a przede wszystkim sylwetka. Czyli tutaj mamy auto dość atrakcyjne, taki trochę hot hatch mini. Warto by się nad tym pochylić, bo będziesz miał auto sprawne, będziesz miał auto, które się prowadzi, bo takim jeździłem dość ciekawie, jak wszelkiego rodzaju starsze Hondy Civic, bo jest to taki dość nisko osadzony środek ciężkości w samochodzie. Wygodnie nie pojedziesz tak tym Cruzem czy Fabią w podróż z Gdańska w Bieszczady, ale już z Gdańska czy z Warszawy 200-300 km wokół komina, spoko w dwie osoby, w cztery się pomęczycie. Bagażnik, no nie licz, że będzie duży, tak jak na przykład w Fabii. Fabii on jest dość duży, ale Fabia jeszcze mogła być w kombi już w tamtych wersjach. No Colt tutaj bym powiedział, że nie bardzo. Dobrze, więc o Colcie mogę powiedzieć tyle, że jest to samochód, który też kiedyś rozważałem, żeby mieć w życiu i chcieć. Natomiast silniki diesla z wiadomych przyczyn będę omijał.
Propozycja następna. Jest rzadko u mnie występującą, ale jest to Suzuki Swift czwartej generacji od 2004 roku. Co mogę powiedzieć o tym samochodzie? Niesamowicie atrakcyjny stylistycznie, jeżeli patrzymy na Swifta, który był wcześniej i to, co zrobili ze Swiftem później. Dla mnie to taki japoński samuraj. Japoński samuraj, który najczęściej w Polsce występuje w dwóch wersjach silnikowych benzynowych 1.3, 92 koni. Ona była top of the top, bo to auto bardzo często było kupowane w polskich salonach i będzie to bieda. Zresztą 1.5 102 konie, ciut mocniej wyposażona. Samochód 5 gwiazdek w testach NCAP, elektryczne szyby, ABS, czy różnego rodzaju inne udogodnienia w tym samochodzie znajdziecie. Samochód, który jest bardzo podatny i bardzo fajnie, dużo pakietów stylistycznych tuningowych, czyli kierowany do młodzieży, ale wbrew pozorom samochód utył z pierwszej do tej, znaczy z wersji, którą ja jeszcze pamiętam, kanciastej, do wersji tej samurajskiej i oferuje dość wszechstronne wnętrze, jeżeli chodzi o miejsce dla spokojnej podróży czterech pasażerów. Bagażnik niestety nie będzie duży samochód. Typowe miasto, tak jak Colt i tak jak Cruze i tak jak Fabia, ale ten, tak samo jak Fabia, będzie oferował troszeczkę wszechstronniejsze <laughs> miejsce, jeżeli chodzi o podróże kawałek dalej. Dobrze wykonany, dobrze spasowany, trwały samochód, który na pewno będzie cieszył utrzymanie samochodu. No Japonia, tak jak powiedziałem, będzie ciut drożej niż Fabii i na pewno drożej niż w Cruzie. Ale no cóż, na pewno nie będzie wstydu, jeżeli chodzi o wygląd. Uważam tak samo jak przy Colcie. Fabia, no tutaj można mieć ambiwalentny stosunek do tego, czy Fabia może się podobać, czy może się nie podobać. Mi się ona podobała, więc wiecie, gust jest jak dupa, każdy ma swoją. Dziewiątka będzie Hondą Jazz 3 od 7 roku prezentowaną z silnikami 1.2 VTEC, 90 koni, nawet 1.3, 1.4, ale już 1.2 VTEC był spoko opcją. Podstawowe systemy bezpieczeństwa ABS, EBD, elektryczne sterowane szyby, sterowane lusterka, klimy manualne, bądź nawet w droższych wersjach będą klimy tutaj, klimatroniki tak zwane, czy niemanualne. Samochód, w którym trzeba zwrócić szczególną uwagę przy zakupie na korozję, bo to różnie z tymi egzemplarzami było. Samochód, który będzie półką cenową w utrzymaniu Colta i będzie półką cenową w utrzymaniu Suzuki. Samochód, który wizualnie może się podobać lub można go nienawidzić, natomiast również oferuje wszechstronne wnętrze i jest samochodem typowo miejskim z możliwością wyjazdu na niedalekie trasy, czyli rozumiem do 3 godzin, żebyśmy się czuli komfortowo. Oczywiście, że wsiądziesz w to i przejedziesz całą Polskę, skoro w 80. latach przejeżdżali ludzie małymi Fiatami całą Polskę, jeszcze uchylali klapy, nie wiedzieć po co, bo to się okazało bzdurne, prawda, Stasiu, jak się jechało w Polskę. Mój ty fanie malucha, ale no niestety tak i też bywało. Więc ja tylko mówię z tych wszystkich rzeczy, co nam tu oferuje. Pierwsze dwa auta, które powiedziałem, no to są auta, którymi naprawdę przelecisz sobie spokojnie z chociażby Bieszczad do Niemiec, tysiące kilometrów komfortowo w takich tapczanach jak C5 czy Mazda 6.
No w tych innych modelach za to łatwo zaparkujesz w mieście, będziesz się fajnie poruszał i będą tańsze w naprawie niż te limuzyny, więc tak ta lista się konstruuje. Ostatni będzie na liście Opel Corsa, czyli jedyna druga niemiecka, ale typowo niemiecka, bo nie niemiecko-czeska produkcja. Już uwaga, w tej cenie aż czwartej generacji. Zaprezentowany w 2006 roku w Londynie. Opracowany przez General Motors wspólnie z Fiatem. Wyobraźcie sobie, a płytę podwoziową dzieli z Fiatem Grande Punto oraz Alfą Romeo MITO. Dość dobra konstrukcja, dość tania konstrukcja, bo Opel jest tanią konstrukcją. Oczywiście Opel ma to do siebie, że oferuje 3 miliony silników. 1.0 Twin NPO, 1.0 EcoFlex, 1.2, 1.2, 1.2, 1.2, 1.4, 1.4. Skupiłbym się tutaj tak naprawdę na silnikach właśnie 1.2, może nie EcoFlex, ale zwykłych 1.2 i 1.4. Dlaczego? Dlatego, że będą tanie w utrzymaniu, małe w paleniu, bo 1.0 będzie ciut za małym silnikiem, a te, o których mówię, to jest odpowiednio 80 koni, 69 koni, 86 koni, 90, 101 nawet miały 1.4. Przy 101 koniach ten samochód będzie naprawdę dynamicznie się odpychał. Ceny w przypadku Opla są dość dziwną konstrukcją, dlatego że bardzo często tarcze i klocki, nawet tych samych rozmiarów co w innych odpowiednikach, wydawałoby się, no bo dlaczego masz zapłacić za tarczę, która jest wykonana przez tą samą firmę, tego samego rozmiaru, tej samej wagi, więcej na przykład za Japończyka niż za Niemca. No Opel ma to do siebie, że te części ma dość tanie, ale prostota w naprawie też jest. Minusy Opla? Tandetne spasowanie plastików. Wnętrze jest po prostu tak atrakcyjne jak 80-latka na plakacie Playboya. Więc myślę, że to jest kwestia gustu, bo niektórzy lubią wykopać sobie coś zimnego, inni coś ciepłego. Wnętrze Opla jest czymś takim pośrednim. Ani to grzeje, ani to ziębi. I to jest niestety okres lat Astry trójki, okres Corsy czwórki. To jest czas, w którym to wnętrze było po prostu do pożygu nudne. Niemniej nie cisnę Opla, bo w tych latach jeszcze chociażby Avensis T25, T22, którego ja mam, oferował dosłownie tyle, co zupa pomidorowa, czyli nic na talerzu. Wsiadasz i po prostu jedziesz. Jest to środek do przemieszczania, ale tani w zakupie. Można powybrzydzać, dość dużo ich jest na polskim rynku. No i co? Taka lista myślę, że jest konkretnie zbudowana dla Was. No wady w każdym samochodzie jakieś tam znajdziecie, jak sobie poczytacie. Ale jeżeli mówimy o silnikach wysokoprężnych, to w ogóle ich nie szukajcie w tych samochodach, poza ewentualnie Alfą, no bo tam były naprawdę pancerne jednostki. To będą gnieciuchy. To będą zagnieciuchy i tego nie ma sensu naprawdę ruszać, bo potem pożałujecie, powiecie, że a ja kupiłem i tak dalej. Nawet nie zgadniecie, ile tysięcy osób, ile naście tysięcy, ile dziesiąt tysięcy przez te 10 lat robienia list kupiło samochody i wcale nie żałuje, bo co roku dostaję kilkaset, jak nie do 1000 wiadomości. Michu, kupiłem, fajnie, nie żałuję, jest git. Mam nadzieję, że i Wam to przysłuży, a Wy co możecie zrobić dla kanału? No tylko i wyłącznie zostawić kciuka w górę, komentarz dla zasięgu i subskrybować, żeby być na bieżąco przy każdej kolejnej liście lub innej serii, z którą się widzimy. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!